Dzień dobry, dobry wieczór. Dostałem jakiś czas temu maila od jednej z moich kursantek i właśnie odpowiedziałem na tego maila i pomyślałem sobie, że nagram tę wiadomość, to znaczy nagram ten film na bazie tej wiadomości, którą napisałem, nagram go do ciebie. Jeśli masz może taki problem, to wydaje mi się, że taka odpowiedź ode mnie na gorąco, to samo co napisałem do mojej kursantki, będzie dla ciebie wartościowe, oczywiście bez zdradzania żadnych szczegółów, ale sytuacja czy też problem myślę, że jest dość uniwersalny, dlatego chciałbym się nim podzielić w szerszym gronie. Więc jeśli chodzi o zarysowanie problemu, to wygląda on następująco, że uczymy się jednego języka jako głównego, drugi jest językiem pobocznym i pytanie brzmi, co mamy zrobić, żeby przy skupianiu się przede wszystkim oczywiście na głównym języku nie zaniedbać jakoś całkowicie tego języka pobocznego. I pomyślałem sobie, że mój sposób na to jest nieco sprzeczny z logiką, ale stoi za nim pewna wiedza, filozofia i doświadczenie. I chciałbym opowiedzieć o mojej strategii, która być może przyda się również Tobie, jeśli stoisz przed takim wyzwaniem, że boisz się o zaniedbanie tego drugiego języka. A zatem to, co powiem, może być rzeczywiście trochę sprzeczne z logiką, ale u mnie działa. Często pytanie brzmi, czy można się uczyć na przykład dwóch języków tego samego dnia. Moja filozofia jest taka, że uczę się języków w taki sposób, w jaki chcę z nich korzystać w życiu. Czy mam dni, kiedy rozmawiam w dwóch albo i pięciu językach? Oczywiście, że tak. W związku z tym nie widzę żadnego powodu, żeby nie uczyć się dwóch języków jednego dnia, skoro później zamierzam używać wielu języków tego samego dnia. I teraz tak, osobiście uważam, że jeśli mam dwa języki, na przykład tutaj w przykładzie mojej kursantki był to język angielski jako główny, hiszpański jako poboczny, u Ciebie może być to dowolna inna konfiguracja, natomiast osobiście jeśli chcę się bardziej skupić na jakimś języku, czyli tu na przykład angielski, ale nie chcę zaniedbać tego drugiego języka, czyli na przykład hiszpański, włoski, niemiecki, jakikolwiek inny, to staram się skupić przede wszystkim, jeśli chodzi o czas nauki, o ten czas nauki w skupieniu, taki największy wysiłek umysłowy rzeczywiście na tym głównym języku, ale staram się uczyć codziennie przez taką minimalną, sensowną ilość czasu. Za minimalną, sensowną ilość czasu uważam nawet 5 minut i zaraz wytłumaczę, dlaczego tak mała ilość czasu również może zrobić różnicę, ale możesz oczywiście przetestować minut 6, 7, 7,5 albo i 10. O co w tym chodzi i dlaczego przy tak z pozoru małej ilości czasu w ramach inwestycji w naukę te wyniki z dnia na dzień, znaczy właśnie nie z dnia na dzień, ale z dniami kumulującymi się w tym dłuższym okresie mogą realnie wystrzelić w kosmos. Otóż chodzi tu o sen.
Chodzi o sen, czyli o okres, który <laughs> następuje pomiędzy jednym dniem a drugim dniem, wiadomo, a czasem również w ciągu dnia. Jeśli chodzi o drzemki i innego rodzaju sprawy, tudzież osoby pracujące na nocną zmianę, nieważne. Chodzi przede wszystkim o sen, czyli moment, kiedy nasza pamięć się konsoliduje, kiedy te szlaki pamięciowe, te ścieżki neuronalne, które w ciągu dnia sobie trenujemy, że one właśnie podczas snu mają ten swój główny czas, kiedy mózg się regeneruje, kiedy mózg tworzy nowe połączenia, kiedy mózg wyrzuca rzeczy, które nie są już mu potrzebne, czyści się i kiedy oczywiście wzmacnia te połączenia, które są ważne. I jeśli codziennie mamy chociaż 5 minut kontaktu z językiem na przykład hiszpańskim, to dajemy swojemu mózgowi znak, że to jest ważny element naszej codzienności. Nawet jeśli to jest 5 minut, codziennie będziemy mieli ten język gdzieś na zapleczu, gdzieś z tyłu głowy. I tak długo jak zadbamy o czym w innych treściach, o to, żeby te języki jakoś zbyt mocno się nie mieszały, to jesteśmy w stanie właśnie nawet w tych kilka minut dziennie zrobić fantastyczny progres. Ja mam takie doświadczenie, że nawet jeśli mam tych języków kilka, to jeśli zależy mi w danym momencie, żeby robić progres w kilku z tych języków, staram się włączyć chociaż trochę nauki w każdym z języków, dlatego że właśnie czuję, że po prostu te języki krążą mi po głowie. Dzięki temu, że mam z nimi kontakt codziennie. Wystarczy, że stoję w kolejce w aptece powiedzmy i w 4 minuty pogram sobie fiszkami do języka portugalskiego i język portugalski przez pozostałe 23 godziny i 56 minut w ciągu tego dnia będzie mi choć trochę pracował na zapleczu mojej głowy. Czyli w uproszczeniu mamy ten jeden okres w ciągu doby, czy jeśli śpimy polifazowo to więcej, ale mamy ten jeden okres w ciągu doby, kiedy możemy skonsolidować swoją pamięć, kiedy możemy dać przestrzeń naszemu mózgowi, żeby skonsolidował najważniejszą dla nas pamięć i dlatego właśnie ta nauka w małych porcjach daje tak niesamowite efekty w długim okresie. Ponadto dlatego też mówi się, że na przykład warto uczyć się 15 minut, ale codziennie. Właśnie dlatego, że jeśli chodzi o sen, to wykorzystujemy każdy z tych slotów czasowych, jeśli chodzi o sen, jeśli rzeczywiście codziennie mamy jakiś kontakt z językiem, dajemy też znak samym sobie, swoim mózgom, że to, czego się uczymy, jest naprawdę dla nas ważne. A zatem moja strategia, moja filozofia jest taka, że jeśli poświęcisz temu teorii mniej ważnemu językowi 5, 7, 10 minut danego dnia, to przez resztę dnia w twojej głowie gdzieś na zapleczu będą się mieliły te elementy językowe i później na przykład zdziwisz się, że idąc na tramwaj, twój mózg powie do ciebie, właśnie nawiązując do nauki hiszpańskiego, ty, ej, a pamiętasz, że calle to ulica po hiszpańsku? I tak będzie po prostu codziennie, a nasza pamięć będzie się konsolidowała z dnia na dzień, z dnia na dzień będzie się stawała coraz bardziej wydajna.
A jeśli zamierzasz to przetestować, a może już przyszło Ci to przetestować, daj koniecznie znać w komentarzu, czy też tak masz, że jeśli choć troszeczkę pouczysz się danego dnia języka, to później chodzi za tobą ten język w ciągu dnia i po przerobieniu fiszek na przykład stoisz sobie pod prysznicem i twój mózg ci przypomina puk puk, a pamiętasz słówko takie i takie, o, a pamiętasz tę frazę? No, tak to wygląda. Dzięki za dziś. Za chwilę pojawią się dwa filmy, być może któryś z nich jest Ci przydatny. Jeśli się okaże, że nie przypadnie Ci któryś z tych dwóch filmów do gustu, to pamiętaj, że na tym kanale jest ich kilkaset, licząc shortsy. I cóż jeszcze chciałem dodać? Chciałem dodać, że jeśli chcesz nauczyć się języka razem ze mną, z moją instrukcją, to zajrzyj do opisu po moje kursy i warsztaty. I tyle chyba na dziś. Do zobaczenia w następnym odcinku.